Cześć, witajcie! Czy wy też tak macie, że czasami się nudzicie? Bo ja tak. Najczęściej lubię czytać książki, no ale wiecie, jest jeszcze dużo rzeczy poza czytaniem książek. A ostatnio wciągnęło mnie malowanie farbami, więc na tym filmie pokażę Wam, jakie metody stosuję do malowania farbami i jak to robię. Chodźcie! O, już jesteście, to super! Do tej pracy potrzebne nam będą duże farby plakatowe i małe farby plakatowe. Następnie, no, kawałek słomki, nie musi być cała. I taka kartka formatu A cztery, byleby była czysta. Hmm, to ja wybiorę kolory podstawowe, czyli niebieski, żółty i czerwony. A wiecie, dlaczego się nazywają podstawowe? Bo z tych trzech kolorów można stworzyć następne trzy. Na przykład czerwony z żółtym tworzy pomarańczowy, żółty z niebieskim tworzy zielony, niebieski z czerwonym tworzy fioletowy. Te kolory się nazywają pochodne, bo z tych podstawowych się je tworzy. A wiecie, skąd tak dużo wiem? Może i nie wiecie, ale moja mama jest plastykiem i już dużo się nauczyłam. Wyjmę sobie teraz kolory pochodne, czyli pomarańczowy, zielony i fioletowy. Teraz pokażę Wam, jak robię to z słomką. Może sobie połączę kilka kolorów? Chyba to dobry pomysł. To sobie wezmę czerwony i niebieski, czyli jaki wyjdzie? Fioletowy. Tak. I teraz biorę słomkę, wkładam ją do ust i wciągam tą farbę. Gdzie? Widzicie? Już się takie, taka plama tworzy. Teraz sobie wezmę czerwony i zrobię to samo. Jak coś, to Wam powiem. Takie plamy się nazywają plamy barwne.
I pierwsza plama już jest gotowa. Teraz zamknę te farby i otworzę inne. Czyli tym razem zrobię sobie jeden kolor i to będzie kolor pochodny, czyli zielony. Hmm, a może... Wiem! Może sama stworzę zielony. To chyba lepszy pomysł. Czyli wezmę żółty i niebieski. Hmm, trochę za gęsta, więc pomogę sobie pędzlem z wodą. Zrobię jeszcze takie kółeczka, żeby uzyskać ten zielony kolor i wtedy y, rozdmucham, no i y, będzie mi łatwiej. Widzicie? Teraz muszę wziąć słomkę i jeszcze raz rozdmuchać, żeby było o, ładniejsze. Widzicie? Hmm, teraz może stworzę kolor pomarańczowy. Więc najpierw zakręcę sobie granatowy, bo nie będzie mi potrzebny, i wezmę czerwony. Trochę sobie tam słomkę zamoczę, bo może będzie mi łatwiej wtedy. I uważajcie, żeby y, nie połknąć tej farby, bo ja jak byłam kiedyś mała, to próbowałam tak właśnie robić i tak y, właśnie szła ta farba do góry przez słomkę i nagle mi wyleciała do gardła i ja musiałam szybko iść do łazienki i to wypłukać. Ale mówię wam, farby są niedobre. O nie, mam za brudną słomkę. Teraz to muszę wszystko jeszcze. O. I żółty.
Teraz wezmę sobie właśnie ten pędzelek z wodą i dam właśnie tutaj tę wodę. Nie martwcie się, wody może być za dużo. Właśnie wtedy będzie się go najłatwiej rozdmuchywać, jak będzie y, tak dużo tej wody. A wiecie, że można takim sposobem, można y, zrobić tak y, bardzo dużo czarnego i można tak wydmuchać tym czarnym takie drzewo. Moje plamy barwne już są skończone i na pewno jak wyschną, zrobię jeszcze jakieś tło, może suchą pastelą. Ja sobie odłożę mój rysunek tutaj na bok na farby. I teraz pokażę Wam dwie pozostałe prace, ale nie robiłam ich dzisiaj i już są suche. To jest pierwsza praca, taki las. A to jest serce stemplowane gąbką. Już na dzisiaj to koniec. I pamiętajcie, jak Wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa! O, już jesteście. To super. Do tego...
Nie wytrzymam dzisiaj.
O Boże, do tej pracy.